Pan Sebastian Florek jest człowiekiem dynamicznym, entuzjastycznie podchodzącym do stawianych przed nim zadań. Pan Sebastian jest osobą konsekwentną, potrafiącą stawiać sobie nawet dalekowzroczne cele oraz określać drogę ich osiągnięcia.
Za bardzo nastawia się na tą wygraną, wiesz? Ja to mówię, to nie ma co się nastawiać na wygraną. To trzeba wiedzieć o tym, że te pieniądze i tak przyjdą, tylko że w innej formie, nie, nie wygranej.
W relacjach z innymi jest uprzejmy. Stara się pokazywać na zewnątrz jako osoba niekonfliktowa i zgodna. Jeśli w dyskusji ma inne zdanie na jakiś temat, wygłasza je, jednakże nie stara się przekonać wszystkich do swoich racji. Ceni sobie własność poglądów. Równocześnie sam też rzadko ulega wpływom innych. Raz podjętej decyzji broni do samego końca. Bywa, że jest określany jako uparty. Wtedy rezygnuje z manifestowania swojego stanowiska, lecz nadal robi swoje. W grupie pan Sebastian lubi być w centrum zainteresowania, lecz częściej przyjmuje role kierownicze. Jest przedsiębiorczy. Potrafi celnie określać szanse powodzenia realizacji stawianych przed nim i jego zespołem zadań. Potrafi dobrze rozdzielać zadania oraz egzekwować jakość ich wykonania. Gdy zadania realizowane są sprawnie, tylko kontroluje, gdy natomiast coś idzie niezgodnie z planem, sam zabiera się do roboty i nadrabia zaległości zespołu.
I teraz bierzesz ten, de, deskę, którakolwiek, masz ta na przykład.
Ta, ta deska, to która jest? Jest taki gość? Dobra, to jest jedna.
Teraz tak, yy, tutaj bierzesz, yy, masz śrubkę, źle wstawiłeś, źle wstawiłeś. Dlatego, że widzisz, ta śrubka, zobacz, widzisz, idzie tutaj,
Ale gdzie to się wkłada? A tu się wkłada, tylko że to od tej strony.
wiesz, o co chodzi? O, tutaj wstawiasz śrubę i skręcasz ją w tym otworem.
Dobra.
No. Ale słuchaj, jeśli tu są trzy dziury i trzy bolce, i te bolce są, a tam są też trzy dziury, czyli znaczy, że to jest do tego jednak.
No. Ale to było wszystko w jednym kartonie. To, to i to wszystko było w jednym kartonie.
Ale
W tym, bo ja to wyciągałem.
jest dużo pomieszane. I więc ja mam propozycję taką. Złóżmy najpierw wszystkie łóżka małe, to co tam zostanie, będzie duże łóżko.